Jechał i pojechał dalej.
To nie ma sensu.
Ciekawe, gdzie będzie jechał.
Jak masz sam strzelać i za chwilę ktoś wyskoczy i ci zabije, to nie ma sensu, nie? Lepiej jak się ustawimy.
Ej, a słychać go dalej, bo już go nie słyszę.
Nie słychać.
Słychać, ja słyszę.
Nie jedzie dalej na dół do Postojnej.
Nie, jedzie chyba.
Tak, poszedł na Postojną, znaczy pojechał.
Dobra.
Kto ma aima?
Ja mam.
Ja. A chcesz?
Dobra. Nie, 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 ja się tylko pytam orientacyjnie, żebym wiedział, kto jest kto.
Nie mam mordę Zeda i Alice Paka.
Którą drogą jedzie od Postojnej?
Do Postojnej jedzie.
Teraz już nie wiem. To niżej.
Ja biegam do kopecza.
Postojnej jedzie.
Tą niżej?
Tak.
Jechał. Nie wiem, czy nie przejechał, bo tak dziwnie to było słychać.
To znaczy brzmiało to tak, jakby się zatrzymał, to trzy razy po drodze.
Tadeuszu, wbiegaj.
Wbiegłem do kopecza.
Proszę cię bardzo, wbiegaj.
Jedzie gdzieś. Czekaj. Jedzie na mnie. Będę strzelał.
Jak w klubie. Ups, umps, umps, umps.
<laughs>
Dobra, zabity.
<laughs> Niezła impreza, to <laughs> jak Ganes.
Co mówisz?
Że niezła impreza, bo tak powiedziałeś, strzelamy za chwilę.
Tachetuwa.
Umc, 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 umc.
<laughs> I zabity.
Ej, chłop.
War Party idzie. To mnie rozpierdala ta rakieta na plecy.
Bocian z AMK, Rent jest z tą z tubą. Tadzik jest z tym, z granatnikiem na pewno.
Ej, chłopy, po prawo za amboną to Z tak stoi na przypał, czy to właśnie? <laughs> To przywitamy chłopaka.
A faktycznie, ty.
No trzeba. No odwraca się, biegnie, biegnie w naszym kierunku.
Się napierdalaj.
Ty, a zostawił coś, zostawił coś.
No to poczekajmy, aż trochę bliżej będzie może.
Tam dalej biegnie w stronę ten.
Postojnej.
No.
Ale teraz trzeba uważać, nie? Wszędzie się możesz zrespić, kurde.
No, faktycznie.
A stał jak kurwa szpak w piździe.
Gdzie on biegnie?
Na Postojną biegnie.
Teraz?
Faktycznie, kurde.
Kurde, to jest trochę niebezpieczne. Mogłeś ten kopecz usunąć z tych.
Kurwa, jeszcze odbiegłem.
<laughs>
To co, robimy sobie konkurs strzelecki?
Czemu nie?
Oj, daleko kurwa.
To co? Ładujemy do gościa? Nie, i tak go nie trafimy. Przez.
Tak, a potem on nas rozwali.
A.
O, strzelił już.
Dobra, ładujemy. Jak już ładujemy, to...
O, wystraszył się,
Strzelają!
Pierdolił.
Dobra, chuj mu w plecy. Chyba że ktoś chce iść na ninja.
Nie no, co ty?
No nie ma nic, no.
Ciśniemy
Siekierą cię może potraktować najwyżej.
Ale teraz trzeba pamiętać, że kurwa idziesz AFK gdzieś w lesie, to jednak lepiej wylogować się.
No.
Bo ci się kurwa koleś na plecach zrespawni i utłucze.
W anusie ci się, no.
W lesie się nie respią.
Jedzie coś!
Odboje.
Widzę. Nie, odboje?
Ja wchodzę. Jak ta odboje, tak, odboje jedzie.
O!
Kurwa, co to?
Co tu się stało?
Zadziałało?
Ej, zabiło mnie.
O co chodzi?
Nie, ale jesteś okej.
Kogo zabiło?
Nie.
Ciekawe, że zabiję.
Ej, wy debile.
Apa, zabiło bociana. Zabiłeś bociana.
Nie zabiłem.
No zabiłeś, tak jak zginął?
Ale nie ja, nie dostałem killa za niego. Dostałem za tego podgę, a dopiero on ma.
A to co się stało?
Co to kurwa było?
Nie wiem, może gaz wylotowy go utłukł.
Rakieta. Czy...
Stałem koło ciebie,
Jest.
O nie, kurwa nie.
Tadzik.
Ja wiedziałem, że nic nie zrobię teraz i
Co jest?
Padam skały.
pierwszy zginę. Zawsze pierwszy ginę. To ja czarny jestem i tam pierwszy ginę.
<laughs> Połamało mnie.
Pierdolę. Co to kurwa było w ogóle?
Ale żyjesz tylko.
A możesz jeden pocisk, czy już nie?
No nie mam,
Nie ma.
Ja nie zbliżam się więcej do tej rakietnicy.
no, ale... No mówiłem przecież, że będę strzelał, nie? No a kto biegł za mną, no to tak jak w tym... W czym to było? W komando chyba, tak? Że on strzelał rakietą, ktoś za nim był i spłonął.
Ja byłem obok ciebie.
To jak to mu się, jak ci się buba stało, bocian?
Aha, no to nie wiem. Nie mam pojęcia.
Po prostu stałem obok ciebie, przewróciłem się nagle, zdążyłem wystrzelić parę kulek.
Ale mówię, killa nie dostałem, dostałem killa za tego pogo.
Ja wezmę tego aima.
Mi się wydaje, że on w ogóle... Kurwa, to było dziwne.
Ej, Sokole Gniazdo, co to jest?
Luboil. Nie, Krka.
Ej, wziąć ten jego plecak?
Krka.
I to gdzie jest? Na małej?
Halo?
To duży.
Na dużej.
A blisko od was?
Do czego chcesz wziąć ten plecak?
No bo ja mam mały.
Aha, no to weź.
Masz małego?
No jego gear, żeby wziąć, później mu to wszystko oddam najwyżej.
Aha.
Bo i tak niego nie zabiorę całego. Czy ty, Bocian, tu przyjdziesz?
No, zbieram się, tylko musicie mi powiedzieć, gdzie jestem.
Duża wyspa Luboil.
Czekaj, jaką masz broń?
Tak mi się wydaje.
I gdzie mam cisnąć? W którym kierunku?
MK16 TQT.
Na south?
Czekaj, Sokole Gniazdo. Nie, to jest Kraków.
Ale dobra, to ja biorę swój plecak, to ja nie będę jego plecaka brał, bo jak on tu przyjdzie, to kurwa potem plecaka nie będę miał.
Sokole Gniazdo to jest Dorianów. Dorianów, jesteś w Dorianowie. Między Lajbostokiem a...
Ale ty byłeś chyba bliżej mnie, Aganesst, nie?
Ta. No kurwa, chłopie,
No i jak wrażenie?
mi tu ten samochód jak kula ognia, kurwa, śmignął, chłopie, jak kamehame tylko słyszałem, nie?
Już kurwa, chłop, jak ja to nagrałem, to będzie masakra, taki pocisk centralny tutaj koło mnie.
Ej, panowie, czyli mam jechać na południe, tak?
No, no.
Czekaj, to...
Tylko palący się samochód, jak mi śmignął koło głowy, widziałem.
Bo mam już auto i cisnę na nim. Ej, jakby tam we wnętrzu. Od frontu.
Ej, słuchajcie, na trawie
Na dachu.
Bo widziałem gościa.
widzę, jak gościu sobie leży, kampi.
Gdzie?
Na trawie. Lol.
Gdzie?
Cześć, zaraz do niego pogadam. W Repkowie. Hello, man. Hello.
Myślałem, że tutaj jesteś.
Are you friendly?
Are you friendly? Man?
Ja muszę się wylogować na chwilę.
Hey, what's up?
Ma ktoś miejsce na MK?
Niestety nie.
Nie.
Shit. Ja biegam za skałę i tam się wyloguję i potem najwyżej za chwilę się zaloguję i oddam.
O. To był Vincent. Ale miał pecha gościu. Ma Winchestera. Pff, panie. Jadę na Mozera do was.
Zajebiście, to ja już zginę, czaker.
Widzę te smoki właśnie.
Gdzie ty jesteś?
Bo kurwa zjeżdżam.
Spadłeś. Wow.
No.
O nie.
Ktoś jeździ?
Skała cię zje?
Znaczy...
Żebyś nie... Aaaa!
<laughs>
Nie, spokojnie, kurwa.
Nie, nie bój się.
Jak żabę, jestem pilot pełną gębą. <laughs> Czekaj, kurwa, robimy kołowanie i nie odpuszczę skurwysynowi.
Będzie startował. Strzela.
O, sypiał do nas. To on do nas strzał?
To?
Nie pierdol, że to on.
No, ten samolot jest w naszą stronę tym nosem.
O kurwa.
A! Tak to samochód.
<laughs> Nie wystartuje ten gościu, nie?
Ciekawe, czy tamten się rozbije.
<laughs>
Ty rozbije się, nie podjedzie.
Patrz, podniósł się, zobacz.
Podniósł się.
Poleciał, jebany.
No.
Dobra, na Helicrasha. Ale miał farta.
Co, wyrzucisz mnie tam i znowu wylądujesz, czy... Ej.
Ural tam jest. No chyba tak.
To skakać?
Na górę pobiegniesz, na górę pobiegniesz. Powiem ci.
To jak się kolo wykrwawi, to naliczy mi killa?
Skacz już, skacz. Tak.
Czekam.
Ja na górze wyląduję, ty, misiek.
Skaczę, jak magik. Co?
Na górze wyląduję. O! Biegnij na górę też. Tu z drugiej strony na górze też jest helicrash.
Hejka.
Siema, siema, Rent.
Siemaneczko.
Cześć.
O kurwa. Bana kamera. Się pieprzy. Ja ląduję na górze, bo tam jest kolejny helicrash, wiesz?
Dobra. Też już właśnie.
Tu przez dach?
Kurwa ty. Nie! Kurwa.
A,
Kurwa ty.
Walnąłem się, zginąłem.
Zobacz, jak na pakę będę wsiadał, pa, pa, pa. Jak śmiesznie ty, bez kitu.
No.
Ziomek jest kurwa dobry.
Taki zgarbiony trochę. Ale masz,
Ale...
Dobra, pakujemy się.
ryj masz jak Rumun trochę.
<laughs> Dobra, dobra, pakuj się, misiek. Jedziemy. Taką koksową akcję, taki ostrzał jebniemy. Pa, pa, pa.
Tam są ludzie na bank, bo są dwóch Z.
No, zrobimy koksową akcję i zginiemy.
Nie, pa, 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 pa.
A, słyszę was. Ale uważajcie, tam mogą być.
O kurwa!
Ła!
Iu! Iu!
Strzelali do was bazę?
Zginęliśmy
Powiedziałbym ci, żebyś beczkę zrobił, ale wtedy na pewno zginiemy.
Czym beczkę? Co, beczką zginiemy? Iu.
No bo
Jak otwieram szafę, to też tak zrobię.
Czekaj, lecimy jeszcze raz tam, postrzelimy.
Ale strzelał ktoś do was bazę?
Nie, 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 nie słyszałem. Ale zedy się kręcą.
No, bo to widzę, ale to jestem daleko dosyć.
O, słyszę.
O kurwa, ta kamera to jest najgorsza, to się tak pieprzy.
No.
No to dwa razy alt sobie weź.
Masakra, lecisz w pewnym momencie. No tak, ja wiem, ale to jest...
Ale wtedy nie do końca idzie sterować tą
A robimy...
Większość rzeczy też robisz na myszce, nie?
Gdzie są te zedy? Ty, czekaj, czekaj. Tutaj.
W tej dalszej, nie w tej bliższej od nas, tylko tam dalej, nie? Gdzie są te baraki.
Tutaj są, tutaj też są, zobacz. Widzisz?
No ale zedy się spawnują w jakimś promieniu, nie? A tutaj nie ma nic ciekawego, więc zapewne lutują baraki.
Nie, tam też bloki lutują na bank, bo stamtąd słyszałem strzały. O, strzela ciebie czy oni?
O kurwa, my! Rozbijamy się, chuj. <laughs> Nie.
<laughs>
Weź, ty robisz to specjalnie.
Bocian, zmieńmy lufę. <laughs>
Drzewa!
To wyglądało, widzieliście mnie za murem, nie? Nagle wyłaniacie się.
Nie, weź.
Bocian.
Nie latam z tobą więcej.
Ile razy latałeś już Maganem?
Ja? O, teraz się rozbijamy.
No.
Ja mało.
8 minut biega, nie?
5 razy. W tym 4 razy się rozbiłem, a za piątym udało mi się wyskoczyć.
Tym zielonym to bardzo mało latam. Helką więcej, helką to dobrze latam, ale to...
No Helką to każdy z nas latał. Pipek tak, dobra, ja polecę. Lecimy gdzieś wszedłem nad tym, on kurwa, muszę wyjść. <laughs> Wyląduję, jak ktoś się musi sobie zrobić.
Czekaj, teraz zrobimy lepszą akcję. Patrz, Bocian.
Już mam eject pod klawiszem.
<laughs> Nie pierdol ty. Zobacz, co zrobimy teraz, pa. Będziemy kozacy. Chłopie. Zapewniam ci to, czekaj, jak jesteśmy wysoko, 320. Jeszcze trochę wyżej. Jak będzie fail, to będzie epic fail. Dobra, zwolnijmy trochę.
<laughs>
Weź, kurwa, ma nie być żadnego faila.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, robimy tak, patrz. O tego nie wyciągnę. Ejectuj! <laughs>
Przepięknie, przepięknie, fantastycznie! Nie ma równych sobie, więc potwierdza swoją klasę nasz reprezentant i wysokie noty stoi.
Ja wylądowałem, chłopie.
A ty to... O, chyba nie.
Ja ejectowałem.
Zginąłem. Nieprzytomny jestem.
Ja żyję.
A gdzie jesteś, Bocian?
Na lądowisku dla helikopterów.
Stary!
Aha, w środku.
Nieprzytomny jestem. Podbiegnij, krwawie, weź mnie załataj.
Do helikopterów?
Tak. Po środku chyba. Szybko, bo się wykrwawię.
Kurwa.
Ej, kurwa, serio, myślałem, że ty sobie jaja robisz, że skaczesz, nie? A tu patrzę, przesiądź się na fotel pilota.
A to nie wy teraz lecicie?
I skoczyłem, kurwa, i tak się przestraszyłem.
A gdzie ty jesteś? Widzę cię.
Bandytą jestem w jasnym tym.
Rzuć smoka albo coś, łataj go i wychodźcie tylnym.
Widzę cię. O kurwa, o kurwa, o kurwa.
O, samolot leci.
Co z tym samolotem się stało?
Bum, jeb i nie ma.
Ten.
Kurwa, co jest? Nie mogę cię załatać. Daję ci transfuzję. O kurwa, dostaję.
Nie, transfuzji nie potrzeba.
Dostaję.
Skąd?
Nie wiem.
Baraki, patrz na drzwi.
Nie wiem skąd. Zaraz ginę.
O. Nie macie smoka?
Nie mamy.
To chujnia, bo to byście właśnie rzucili smoka.
Zaraz ginę.
Nie wiem.
Jak wam się uda, to któremuś się uda, to niech leci do tylnej wieży kontrolnej, nie? Do tej...
Ale ja mam ten...
Na Assaulta.
Nieprzytomny jestem na bardzo długo, chyba krwi mi nie starczy. Mam 9000, ale...
O, zabiłem, zabili mnie.
Kurde.
To jeszcze gra o tym nie wie. No bo ja wam nie pobiegnę pomóc, bo mi odstrzeli na momencie. Musiałem górą.